Cześć, dzień dobry, witam Cię już w drugim filmie z serii Rozrusznik Poranny. No i standardowo dzisiaj 5 minut ćwiczeń, minutę ćwiczymy, 10 sekund odpoczywamy, a pierwsze ćwiczenie jest poświęcone ruchomości kręgosłupa, szczególnie w jego odcinku piersiowym, czyli tej górnej części. Kładziemy się na boku, ugięcie między tułowiem a kolanami wynosi 90 stopni i z tej pozycji sięgamy ręką najpierw jak najdalej do przodu, następnie przetaczamy się na plecy tak, aby dotknąć łopatkami do podłoża. Robimy wydech, możemy zrobić lekką pauzę w tej pozycji i wracamy. Dobrze, minęło 30 sekund, więc zmień ustawienie, teraz obróć się na drugi bok i pracujemy nad drugą stroną. Cały czas oddychasz spokojnie, we własnym tempie wykonujesz to ćwiczenie. 15 sekund do końca.
Don't want your self-doubt striking back at me. Don't need your lies based on
Jeszcze 5 sekund, 4, 3, 2. I teraz mamy zmianę ćwiczenia. Najpierw 10 sekund przerwy. Możesz wziąć łyka wody, wejść głęboki oddech. Pewnie już troszeczkę czujesz, że ciało się budzi. I teraz zaczynamy połączenie ukłonu japońskiego, czyli siedzimy sobie na piętach, dłonie są na ziemi, klatka piersiowa wciska się między kolana na zmianę z podporem łukiem. No, trochę szybko pokazałem te pierwsze powtórzenia, ale za chwilę będzie nieco wolniej. Ty oczywiście rób we własnym tempie. Tutaj filmik jest po to, żeby podglądnąć jedynie technikę wykonania, a ty robisz wedle własnego uznania. To, na co zwracam uwagę, to tutaj, gdy siedzimy na piętach, to wyciągamy dłonie jak najdalej, żeby rozciągnąć kręgosłup. Czoło jest przy ziemi, a klatka piersiowa wciska się między kolana. Zaś gdy jesteśmy w podporze przodem, to poślady napięte, brzuch napięty i jeszcze możesz sobie tutaj dodać taką rotację, żeby popatrzeć lekko za siebie. Więc to też bardzo dobrze podziała. Ostatnie 10 sekund tego ćwiczenia.
10 sekund przerwy i zaraz zaczynamy kolejne ćwiczenie, które będzie miało za zadanie rozciągnąć nasze zginacze bioder i równocześnie zaktywizować mięsień pośladkowy. Dlatego jesteśmy w dalekim wykroku, kręgosłup w naturalnych krzywiznach, czyli nie garbimy się ani tam, no po prostu mamy naturalne krzywizny tak jak powinno być. I kolano jest przy ziemi, następnie wykonujemy wyprost. Postaraj się nie podnosić tułowia. Jedyne co się dzieje, to się podnosi kolano i bardzo mocno napina się poślad nogi, która się prostuje. No, więc to ćwiczenie świetnie tutaj porozciąga zginacze bioder, które zazwyczaj są u wszystkich nadmiernie spięte, bo dzisiaj wszyscy siedzimy, już nieraz o tym opowiadałem. Dobrze, zmiana nogi i teraz mamy 30 sekund na drugą nogę, dokładnie te same zadanie do wykonania. Plecy wyprostowane, głowa na przedłużeniu kręgosłupa, ugięcie, wyprost, ugięcie, wyprost. 10 sekund do końca. Świetnie. Wykonane ćwiczenie i teraz przechodzimy już do kolejnego, ostatnie 4 sekundy przerwy. Tym razem będziemy zaczynać z pozycji głębokiego przysiadu. Następnie kładziemy ręce na ziemię i wykonujemy wyprost nóg. Najfajniej byłoby, żeby wyprostować nogi do końca, więc jeśli masz problem, żeby dłonie położyć całe na ziemi, możesz je dać znacznie bardziej do przodu. Oczywiście, no, jeśli nie jesteś w stanie, no to możesz je troszeczkę oderwać, no ale tutaj idealnie byłoby, żeby dłonie na początku były daleko, a później coraz bliżej stóp, coraz bliżej stóp, aż w końcu będziesz w stanie je położyć między stopami albo nawet za sobą. A następnie przechodzimy do pozycji głębokiego przysiadu. To ćwiczenie świetnie rozciągnie tyły ud, rozciągnie także odcinek lędźwiowy, więc no będzie bardzo fajnie. Ostatnie 15 sekund. Ćwicz i oddychaj cały czas. Świetnie, bardzo dobrze wykonane. Co prawda nie widziałem, jak to wykonujesz, ale tak przypuszczam, że jeśli oglądasz ten kanał regularnie, to te ćwiczenia wykonujesz naprawdę dobrze. I teraz kolejne ćwiczenie, to z pozycji stojącej wykonujemy skręt, sięgamy ręką jak najdalej za siebie i patrzymy za dłonią. Niby takie banalne, ale tu ważne jest, jak to wykonamy. To, co powinno tutaj być, to to, żeby biodra były zupełnie nieruchomo. Zwróćcie uwagę, ja w ogóle się nie obracam w biodrach. Mój pępek cały czas jakby patrzy w przód, stopy są mocno wciśnięte w ziemię, tak jakbym się chciał chwycić ziemi, a jedyna rotacja wynika właśnie z ruchu w odcinku piersiowym. No i oczywiście głowa patrzy za dłonią. Jeśli tylko wyczujesz, jak to ćwiczenie wykonać, możesz sobie troszeczkę przyspieszyć. Oczywiście cały czas oddychamy, to jest bardzo ważne. Wdech nosem, wydech ustami i jeszcze 15 sekund takiej pracy.
Oh, this fight I'm drowning in your arms. Still, I want it all. 'Cause
I jeszcze 7 sekund. Ja wiem, że to jest dość krótki zestaw, ale rano nie ma co za wiele od siebie wymagać. 5 minut to i tak jest sporo pracy. Jeśli chcesz, to zawsze możesz wykonać dodatkową serię, a ja już dziękuję za dzisiaj i widzimy się jutro w kolejnym materiale. Jeśli podobał Ci się ten materiał, to koniecznie kliknij przycisk subskrybuj i dzwoneczek, bo dzięki temu wszystkie kolejne materiały będą Ci się na bieżąco wyświetlać. Będzie mi też bardzo miło, jeśli zaprosisz do naszej porannej gimnastyki swoich znajomych, żeby też się z nami rozruszali. A dodatkowo taka ciekawa informacja, jeśli chcesz wiedzieć, jak być w formie, jak trenować i nie zwariować, to zapraszam do tego, żeby wejść na stronę człowiekuruszsie.pl i tam zostawić swój adres mail, bo dzięki temu wszystkie takie przydatne informacje trafią prosto na Twoją skrzynkę. Obiecuję, że będzie to zero spamu, same konkrety. A tymczasem widzimy się jutro w kolejnej porannej gimnastyce o 6 rano. Do zobaczenia, cześć.